Polska to przecież tylko kraj rozwijający się, prawda? Mruknęła do siebie Anastazja, licealistka z elitarnej szkoły w Moskwie, patrząc na listę krajów proponowanych na wycieczkę szkolną. Dla niej Polska była jedynie krajem gorszym od Rosji, niewartym tracenia czasu na podróż. Jeśli nie będzie tam nic ciekawego, to trudno. A jeśli będzie nudno, potraktuje to jako okazję do znalezienia materiału do opublikowania w mediach społecznościowych, pomyślała. Jej koledzy i koleżanki z klasy myśleli podobnie. Oni również postrzegali Polskę negatywnie. Jednak wszystkie te uprzedzenia miały runąć w zaledwie trzy minuty po wylądowaniu ich samolotu na lotnisku Chopina w Warszawie. Niemożliwe. To ma być Polska? Obraz, który Anastazja zobaczyła przed sobą, diametralnie różnił się od jej wyobrażeń. Jaka była prawda, którą właśnie odkrywała? A kiedy nadszedł czas powrotu do domu, odkryła, że stała się zupełnie inną osobą niż przed podróżą. Co takiego w Polsce mogło tak bardzo zmienić jej serce? Prześledźmy jej historię. Ani trochę nie chce jechać do Polski. W klasie, po lekcjach Anastazja westchnęła głęboko, słysząc, że celem wycieczki szkolnej jest Polska. Dlaczego akurat Polska, proszę pani? Mówiłam przecież, że chcę jechać do Europy Zachodniej. Głosy narzekania innych uczniów rozbrzmiewały podobnie. Anastazja kontynuowała. Polska to przecież kraj gorszy od Rosji, prawda? Dlaczego mamy tracić czas na wyjazd do takiego miejsca? Koledzy z klasy przytakiwali w zgodzie. Tak, tak, słyszałem, że to kraj rozwijający się, prawda? Pewnie są biedni i nie stać ich na utrzymanie swoich obywateli. Uczniowie rzucali pod adresem Polski kolejne obraźliwe komentarze. Dobra, skoro już i tak jedziemy, zróbmy mnóstwo zdjęć i opublikujmy je w rosyjskich mediach społecznościowych z podpisem Oto prawdziwe oblicze Polski, powiedziała Anastazja, krzyżując ramiona i uśmiechając się złośliwie. Właśnie, pojedziemy tam zebrać dowody na to, jak zacofana jest Polska, a potem będziemy się z tego śmiać. W ich mniemaniu Polska była krajem zacofanym w stosunku do Rosji i niewartym odwiedzin. Ich wyobrażenie o Polsce opierało się na obrazach starych, szarych budynków lub wiejskich krajobrazów. Kilka miesięcy później nadszedł dzień wycieczki. Anastazja i jej przyjaciele musieli wsiąść do samolotu lecącego do Polski. Miejmy to już za sobą. Ale wrócimy z mnóstwem zabawnych historii, to pewne. Takie były ich odczucia w tamtym momencie, zupełnie nieświadomi, że ich myślenie miało się diametralnie zmienić. Pierwszy dzień wycieczki szkolnej. Samolot, którym podróżowała Anastazja z przyjaciółmi, wylądował na lotnisku Chopina w Warszawie. Ech, chciałabym, żeby to się już skończyło i żebym mogła szybko wracać do domu, mruknęła Anastazja, schodząc po schodach samolotu. Pewnie lotnisko będzie stare i zaniedbane, ale zrobię kilka zdjęć. Jej najlepsza przyjaciółka Katia dodała ze znużeniem. Właśnie.
Ale w następnej sekundzie obie musiały przetrzeć oczy z niedowierzania. Widok, który ukazał się ich oczom, nie był lotniskiem biednego kraju, jakie sobie wyobrażały. Hol wyłożony lśniącymi płytami, automatyczne drzwi otwierające się i zamykające płynnie i bezgłośnie, ogromne ekrany wyświetlające nowoczesne wideoklipy oraz kompletne oznakowanie w języku angielskim i innych językach. Hej, czy to na pewno jest Polska? Wyraz twarzy Anastazji się zmienił. Ale to nie był koniec niespodzianek. Jak tu pięknie! Jej przyjaciółka otworzyła usta ze zdumienia. Zaraz, wygląda to na bardziej rozwinięte niż myślałam. Gdy weszły do środka, były jeszcze bardziej zszokowane. Anastazja poszła za znakami do toalety, a to, co tam zastała, było przestrzenią czystą i piękną jak w luksusowym hotelu. Toalety lśnią! Deski klozetowe otwierają się i zamykają automatycznie dzięki czujnikom, siedzenia są podgrzewane, a spłuczki są najnowszej generacji. Każdy zakamarek ścian jest dokładnie wyczyszczony, a w powietrzu unosi się delikatny, przyjemny zapach. Chyba jest tu czyściej niż w naszej szkole. Kiedy podsunęła ręce pod kran, woda popłynęła automatycznie. Anastazja ze zdziwieniem spojrzała na grafik sprzątania powieszony obok lustra. Sprzątanie co godzinę? Przy wejściu do toalet widniał napis dla utrzymania stałej czystości, a pracownica z uśmiechem sprzątała łazienkę. Patrzcie na to. Niewiarygodne, zawołała Anastazja do swoich przyjaciół, którzy mieli równie zszokowane miny. Jak to możliwe w kraju, z którego zamierzaliśmy się naśmiewać? Anastazja wyjęła telefon, żeby zrobić zdjęcie, ale uświadomiła sobie, jak mogę teraz opublikować post o tym, że Polska jest zaniedbana? W zaledwie trzy minuty po przybyciu na lotnisko Chopina ich wyobrażenia legły w gruzach. Prawda o Warszawie. Po odebraniu bagaży udali się do głównego holu lotniska. Pewnie tylko lotnisko jest takie wyjątkowe. Poza nim Rosja na pewno jest bardziej rozwinięta, próbowała pocieszyć się Anastazja. Ale kiedy wyszli na zewnątrz, znów zamilkli. Zobaczyli dobrze utrzymane drogi i lśniące w słońcu wieżowce. Hej! Katia aż zatrzymała się w miejscu. Idąc w stronę parkingu dla autokarów, Anastazja zauważyła coś jeszcze. W ogóle nie słychać klaksonów. W Rosji dźwięki klaksonów i gwar tłumu były normą, ale tutaj niczego takiego nie było. Tylko ludzie poruszający się w ciszy i samochody przestrzegające przepisów ruchu drogowego. Wszyscy wyglądają na takich spokojnych. Jej przyjaciele rozglądali się zdezorientowani. W autokarze jadącym do hotelu Anastazja patrzyła przez okno. A może naprawdę tylko lotnisko jest takie wyjątkowe? Mruknęła do siebie. Ale kiedy autokar wjechał do centrum miasta, jej wyraz twarzy ponownie zmienił się w zdziwienie. Na ulicach nie ma żadnych śmieci, zauważył kolega siedzący obok. Rzeczywiście. A nie widać żadnych sprzątaczy.
Za każdym razem, gdy autokar zatrzymywał się na czerwonym świetle, Anastazja wpatrywała się w chodniki, ale nie znalazła ani jednego śmiecia. Były tam znaki zakazujące śmiecenia, ale w pobliżu nie było widać koszy na śmieci. Czy nikt tu nie śmieci? Anastazja przycisnęła twarz do szyby i obserwowała Polaków idących chodnikiem. Wtedy zobaczyła mężczyznę w garniturze, który wyjął z kieszeni chusteczkę, wytarł nos, włożył ją do małej torebki, a następnie schował z powrotem do kieszeni. Co? W pobliżu nie ma kosza na śmieci, a on zabrał swój śmieć ze sobą? Powiedziała Katia zszokowana. W Rosji pewnie wyrzuciłby go na ulicę. Wzdłuż drogi stały pięknie zaaranżowane donice z kwiatami, a ławki w parkach były bez żadnych plam. Utrzymywanie czystości musiało być ich nawykiem. Anastazja spojrzała na plastikową butelkę w swojej dłoni. Zwykle wyrzuciłaby ją zaraz po wypiciu, ale tym razem powoli włożyła ją do torby. Może podczas pobytu w Polsce powinnam spróbować robić tak jak oni? Pomyślała. Czy Polska naprawdę jest krajem rozwijającym się? Zapytał żartobliwie jeden z przyjaciół, ale nikt nie potrafił odpowiedzieć. Tego wieczoru w hotelu spędzali czas w lobby przed kolacją i tam ponownie zaskoczyło ich zachowanie Polaków. Spójrzcie na to starsze polskie małżeństwo. Rozmawiają cicho w lobby, ale wyglądają na bardzo eleganckich. Inni polscy goście również rozmawiali spokojnie, nie podnosząc głosu. Czy my w Rosji jesteśmy głośniejsi? Anastazja i jej przyjaciele zaczęli zdawać sobie sprawę. A może to my zachowywaliśmy się głośno? W samolocie było podobnie. Większość Polaków czytała książki w ciszy lub odpoczywała z zamkniętymi oczami, podczas gdy rosyjscy turyści często głośno rozmawiali i chodzili po pokładzie. Czy Polacy nie mają emocji? Zażartowała Anastazja, ale w jej głosie słychać było zakłopotanie. Nie, to chyba nie tak, odpowiedziała Katia z poważną miną. Polacy chyba po prostu bardziej szanują otoczenie. Polska kuchnia, która przerosła oczekiwania. Polska kuchnia to pewnie tylko mdłe ziemniaki i kapusta. Na pewno nie jest smaczna. Anastazja zrobiła niezadowoloną minę, gdy zaprowadzono ich do hotelowej restauracji. Na stole stał apetycznie wyglądający żurek, pięknie podane pierogi i kotlet schabowy. Wygląda nieźle, ale smaku pewnie nie można się spodziewać. Anastazja wzięła łyżkę i z wahaniem spróbowała żurku. W tej samej chwili jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Och, co to jest? To jest przepyszne. Smak żurku był bogaty i złożony, z idealnie zbalansowaną kwasowością, nutą wędzonki i majeranku. Aromat ziół rozchodził się po całych ustach Przyjaciel siedzący obok miał równie zszokowaną minę, próbując pierogów. To jest naprawdę pyszne. Ciasto jest takie delikatne. Mniam, smak jest tak głęboki. To tak smakuje polska kuchnia? Anastazja zaczęła próbować kolejnych dań. Ten kotlet schabowy jest chrupiący, ale jednocześnie soczysty. Czuje się tak dobrze. Wkrótce jedzenie na stole zniknęło. Przecież ja nie lubię takiego jedzenia, prawda? Anastazja patrzyła na pusty talerz z niedowierzaniem. Inni przyjaciele również zakochali się w polskiej kuchni. Polska kuchnia, którą jedliśmy w Rosji, w ogóle się do tego nie umywa. Tego wieczoru Anastazja natychmiast wysłała wiadomość do swojej matki. Mamo, polskie jedzenie jest naprawdę pyszne. Może następnym razem przyjedziemy na wakacje do Polski? Jej matka odpowiedziała naklejką wyrażającą zdziwienie. Czyżbyś polubiła Polskę? Anastazja zaśmiała się cicho na wiadomość od matki. Hm, ale muszę przyznać, że naprawdę jest pyszne. Serdeczność Polaków. Trzeciego dnia wycieczki zatrzymali się na odpoczynek w miejscu obsługi podróżnych przy autostradzie. Idę na chwilę do toalety, powiedziała Anastazja do przyjaciół. Toaleta na mopie była równie czysta jak ta na lotnisku czy w hotelu. Toalety w Polsce są wszędzie czyste, pomyślała, ale kiedy wróciła, nie zobaczyła już autokaru. Co? Gdzie on jest? Rozejrzała się, ale widziała tylko inne autokary turystyczne. Czy mnie zostawili? Szybko przeszukała torbę, ale jej smartfon został w autokarze. O nie, co ja mam teraz zrobić? Anastazja zbladła i zaniepokojona usiadła na ławce. Wtedy starsze polskie małżeństwo, które obserwowało sytuację z daleka, podeszło do niej. Czy coś się stało, dziecko? Zapytała starsza pani powoli po polsku, używając aplikacji tłumaczącej w telefonie. Anastazja ze łzami w oczach wyjaśniła sytuację łamaną angielszczyzną. Autokar odjechał. Mój telefon jest w środku. Ojej, niedobrze, starszy pan i pani przytaknęli z troską. Zapytali dalej przez aplikację, czy zna nazwę hotelu. Anastazja pokręciła głową. Nie znała ani nazwy hotelu, ani nazwy firmy przewozowej. Widząc bezradność Anastazji, para powiedziała: w takim razie zawieziemy cię do następnego punktu programu. Och, czy to nie będzie kłopot? Anastazja była zszokowana. Nigdy by nie pomyślała, że ktoś zgodzi się zawieźć obcą osobę, w dodatku z innego kraju. Żaden kłopot, nie martw się, starsi państwo uśmiechnęli się życzliwie. W samochodzie opowiadali Anastazji o polskich atrakcjach turystycznych i o tym, jak kiedyś odwiedzili Rosję. Mimo że rozmowa przez aplikację tłumaczącą nie była płynna, Anastazja zaczęła czuć się swobodniej.
Dlaczego jesteście dla mnie tacy mili? Zapytała. Odpowiedzieli z lekkim zdziwieniem. Pomaganie komuś w potrzebie to przecież normalna rzecz. Anastazja przypomniała sobie, jak lekceważyła Polaków i poczuła wstyd. Więc Polska to kraj pełen tak życzliwych ludzi, pomyślała. Punktualność transportu publicznego, następnie będziemy podróżować metrem, ogłosił nauczyciel. Anastazja poczuła lekkie podekscytowanie. Metro pewnie jest takie samo jak w Moskwie, powiedziała Katia. Pewnie tak, ale nasze jest na pewno nowsze i szybsze. Ale kiedy dotarli na peron stacji metra, Anastazja znów była zaskoczona. Peron był cichy. Mimo dużej liczby ludzi nikt nie hałasował. Wszyscy stali w uporządkowanej kolejce, czekając na pociąg. Anastazja spojrzała na zegarek. Zostało tylko trzydzieści sekund do przyjazdu metra. Czy naprawdę przyjedzie na czas? Kiedy wskazówki zegara pokazały dokładny czas przyjazdu, pociąg metra płynnie wjechał na stację. Niemożliwe co do sekundy! Wykrzyknęła Anastazja. Gdy drzwi się otworzyły, wnętrze wagonu było nieskazitelnie czyste, a siedzenia schludnie ułożone. Po wejściu do pociągu Anastazja jeszcze kilka razy spoglądała na zegarek. Została minuta do odjazdu. Przynajmniej przy odjeździe będzie małe opóźnienie, ale wtedy w pociągu rozległ się komunikat. Pociąg odjedzie zgodnie z rozkładem jazdy. I metro ruszyło dokładnie o czasie. Ani minuty spóźnienia? Myślenie Anastazji zaczęło się stopniowo zmieniać. Dlaczego systemy w Polsce są tak precyzyjne? Patrząc na widoki za oknem, Anastazja na własnej skórze doświadczała polskiej kultury i technologii. Myślałam, że Rosja jest bardziej rozwinięta, ale takiej precyzji nie da się łatwo skopiować. Ostatni dzień wycieczki. Ostatniego dnia Anastazja z żalem patrzyła przez okno. Już wracamy? Jej wyraz twarzy zmienił się diametralnie w porównaniu z tym sprzed kilku dni. Dziewczyna, która narzekała, że chce wracać do domu, teraz chciała zostać w Polsce jeszcze trochę dłużej. Hej, może następnym razem znowu przyjedziemy do Polski? Zapytała jej najlepsza przyjaciółka, zamykając walizkę. Hmm, to dobry pomysł. Anastazja szczerze przytaknęła. Kiedy ta wycieczka się zaczynała, myślała, że Polska to zacofany kraj, nie wart odwiedzin. Ale po doświadczeniu czystości na lotnisku, spokoju miasta, a przede wszystkim serdeczności Polaków, jej myślenie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Jest tu wiele miejsc, które są wygodniejsze i czystsze niż w Rosji, powiedziała. Hmm, a ludzie są bardzo życzliwi, aż szokująco życzliwi. Za każdym razem, gdy pytały o drogę lub prosiły o polecenie restauracji, doświadczały polskiej gościnności. W Rosji ludzie raczej nie pomagają nieznajomym obcokrajowcom, prawda? Wspominała Katia. A Polska jest też bardzo bezpieczna.
Nocą kobiety mogą spokojnie chodzić same. Anastazja przypomniała sobie, jak wieczorem spacerowała z przyjaciółmi po warszawskiej Starówce. Nawet idąc przez mniej uczęszczane uliczki, nie czuła ani odrobiny strachu. I nie tylko my tak myślimy. Inni z klasy mówią to samo. W hotelowej restauracji inni uczniowie rozmawiali o tym, że Polska jest znacznie wspanialsza niż się spodziewali. W przyszłości może nawet przeprowadzę się do Polski, zażartowała Anastazja, ale w jej głosie była nuta szczerości. Gdyby rodzice się zgodzili, ja też chciałabym studiować na uniwersytecie w Polsce. Słysząc to od swojej najlepszej przyjaciółki, Anastazja zrobiła wielkie oczy. Uniwersytet? Studia w Polsce brzmią ciekawie. Gdy przyjechał autokar, wszyscy wnieśli bagaże. Anastazja w milczeniu patrzyła przez okno. Następnym razem, gdy przyjadę do Polski, chciałabym zwiedzić o wiele więcej innych miejsc. Myśląc o tym, mocno ścisnęła w dłoni wizytówkę starszego państwa, które jej pomogło. Zakończenie. Po powrocie do Rosji doświadczenia z Polski wciąż żyły w jej sercu. Już jestem! Jej mama, która czekała na nią na lotnisku, zrobiła zdziwioną minę, widząc promienny wyraz twarzy córki. Wyglądasz na taką szczęśliwą. Wycieczka była udana? Bardzo udana. Nigdy nie myślałam, że wyjazd do Polski będzie tak wspaniały. Anastazja z entuzjazmem opowiadała mamie o Polsce. Myślałam, że Polska to biedny kraj, ale to nieprawda. Niektóre miejsca są nawet czystsze niż w Rosji. Jej mama zrobiła wielkie oczy. Naprawdę? W wiadomościach nigdy o tym nie mówili. Ja też tak myślałam. Ale kiedy zobaczyłam to na własne oczy, byłam w szoku. Anastazja wyjęła smartfon i pokazała mamie zdjęcia zrobione w Polsce. Zobacz, toaleta na lotnisku wygląda jak w hotelu, a to jedzenie z hotelu było niewiarygodnie pyszne. Chciałabym tam pojechać jeszcze raz. Następnym razem na spokojne wakacje, a nie tylko na wycieczkę zorganizowaną. Jej mama uśmiechnęła się, zadowolona ze zmiany w córce. W takim razie może na następne wakacje pojedziemy do Polski? Razem z tatą. Anastazja natychmiast wysłała wiadomość do taty. Chciałabym znowu spotkać to miłe starsze państwo, które mi pomogło. Na ekranie jej smartfona widniało zdjęcie, które zrobiła sobie ze starszym polskim małżeństwem. W klasie Anastazji temat Polska jest niesamowita wciąż był na ustach wszystkich. Wszyscy uczniowie, którzy byli na wycieczce, byli pod wrażeniem czystości, serdeczności ludzi i kultury Polski. W przyszłości chciałabym pracować w Polsce, a może studiować. Hej Ania, czy na następne wakacje w Polsce twoja rodzina mogłaby pojechać z moją? Anastazja z radością przytaknęła na propozycję przyjaciółki. Pewnie, im więcej nas, tym weselej. Polska nie jest krajem zacofanym, ale krajem godnym szacunku. Tak właśnie czuła Anastazja z głębi serca.
Jej system wartości, w którym Rosja była najważniejsza, zmienił się diametralnie po zaledwie kilku dniach doświadczeń. Następnym razem chciałabym pojechać z rodziną na polską prowincję. Myśląc o tym, Anastazja zaczęła planować kolejną podróż do Polski. Dziewczyna, która kiedyś mówiła, że nie chce jechać do Polski, teraz bez pamięci zakochała się w tym kraju. Kilka miesięcy później obietnica podróży do Polski z rodziną stała się faktem. Ojciec Anastazji, biznesmen dumny z gwałtownego rozwoju Rosji, początkowo był sceptyczny. Naprawdę jest aż tak dobrze? Lepiej niż w naszych miastach? Pytał, podczas gdy jej matka była bardzo podekscytowana po wysłuchaniu opowieści córki. Tym razem nie wybrali tętniącej życiem Warszawy, ale za radą starszego małżeństwa, które pomogło Anastazji, zdecydowali się pojechać do Krakowa, perły południowej Polski. Anastazja chciała, aby jej rodzina doświadczyła innej strony tego kraju, miejsca przesiąkniętego historią i tożsamością kulturową. Kiedy samolot wylądował na międzynarodowym porcie lotniczym I A M Jana Pawła drugiego Kraków-Balice, pierwszym uczuciem jej ojca było lekkie rozczarowanie. To lotnisko jest znacznie mniejsze i starsze niż te u nas, stwierdził. Anastazja tylko się uśmiechnęła. Tato, nie oceniaj jeszcze. Spróbuj poczuć to sercem tak jak ja. Rozpoczęli swoją podróż od wizyty na Wawelu. Zamiast nowoczesnych drapaczy chmur zobaczyli majestatyczny zamek i katedrę świadków wieków historii. Ojciec Anastazji, mężczyzna zazwyczaj twardo stąpający po ziemi, na chwilę zaniemówił, patrząc na groby królewskie i słuchając opowieści o potędze dawnej Rzeczypospolitej. Mają niesamowitą historię, mruknął cicho, gdy dzwon Zygmunta rozbrzmiał nad ich głowami. Następnego dnia eksplorowali krakowskie Stare Miasto, spacerując wśród wiekowych kamienic, których dachy i ściany pokryte były patyną czasu. Kiedy weszli do Bazyliki Mariackiej, ojciec Anastazji był oszołomiony wspaniałością ołtarza Wita Stwosza. Stał nieruchomo przez dłuższą chwilę, kontemplując misternie wyrzeźbione figury. Aby stworzyć takie dzieła setki lat temu, musieli mieć niezwykłą wiarę i cywilizację, powiedział głosem pełnym podziwu. Wieczorem spacerowali po tętniącym życiem rynku głównym. Nie było tam tłoku i przepychania się, ale radosna atmosfera, śmiech i apetyczny zapach ulicznego jedzenia. Matka Anastazji była zachwycona, próbując oscypka z żurawiną i obwarzanka. Rozmawiała z handlarzami prostą angielszczyzną i zawsze otrzymywała w zamian przyjazny uśmiech. Ludzie tutaj się nie spieszą, Aniu. Wyglądają, jakby naprawdę cieszyli się życiem.
Zdarzył się mały incydent, gdy ojciec Anastazji, pochłonięty robieniem zdjęć, odłączył się od rodziny. Kiedy zdezorientowany patrzył na mapę, podszedł do niego polski student. Złamanym rosyjskim i pomocą aplikacji tłumaczącej entuzjastycznie wskazał mu drogę, a nawet odprowadził kawałek, żeby upewnić się, że ojciec już się nie zgubi. Kiedy ojciec Anastazji chciał mu dać kilka złotych w podziękowaniu, student pomachał ręką i uśmiechnął się. Nie trzeba, proszę pana. My, Polacy, chętnie pomagamy turystom. Ten moment całkowicie zmienił myślenie ojca Anastazji. Przypomniał mu historię, którą opowiadała córka o starszym małżeństwie. To nie było przypadkowe szczęście, ale natura, kultura tutejszych ludzi. Ostatniego dnia podróży cała rodzina weszła na Wzgórze Wawelskie. Ze szczytu mogli podziwiać piękny widok na Kraków, skryty w porannej mgle. Gdy dźwięk dzwonów rozbrzmiewał w cichej atmosferze, ojciec Anastazji odwrócił się do niej. Myliłem się, córeczko, powiedział szczerym tonem. Zawsze mierzyłem rozwój narodu wieżowcami i nowoczesnymi autostradami, ale zapomniałem o wartości kultury, historii, a co najważniejsze, ludzkiej życzliwości. Ten kraj ma duszę, ma ciepło, którego te wieżowce nigdy nie będą w stanie zastąpić. Anastazja uśmiechnęła się, a jej serce wypełniła radość. Nie tylko zmieniła własne uprzedzenia, ale pomogła swojej rodzinie zobaczyć prawdziwe piękno Polski. Po powrocie do Rosji, w rozmowach z przyjaciółmi i partnerami biznesowymi, ojciec Anastazji często z nieskrywanym podziwem opowiadał o swojej podróży. Mówił o kunszcie rzemieślników, o spokoju kościołów, a zwłaszcza o życzliwości ludzi, których spotkał. A Anastazja? Zaczęła uczyć się polskiego online. Dziewczyna, która kiedyś gardziła Polską, teraz nie tylko ją pokochała, ale także szczerze szanowała. Chciała zrozumieć język i kulturę, które ukształtowały kraj może nie posiadający najbardziej zaawansowanej technologii, ale bogaty w ludzką serdeczność i dziedzictwo kulturowe, które zachwyca cały świat. Ta druga podróż nie była tylko wakacjami, ugruntowała miłość i głęboką więź, która na zawsze pozostanie w jej sercu.